Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus i witam Was w grze Farming Simulator 2017. Moi drodzy, to będzie takie moje przetestowanie gry po ilu? Po 4 latach nie grania. Farming Simulator 2013 chyba grałem. No, w Titanium, także za bardzo już nie pamiętam tej gry. 15 nie kupowałem, zaraz wam powiem dlaczego. Dobra, zróbmy tak. Buraczana koszula może być, na wieś i jedziemy, kontynuuj. Moi drodzy, gdy grałem w 13 i nawet troszkę czasu tam spędziłem, dość dużo modów wykorzystywałem, nawet te More Realistic, czyli poprawiające realistykę, fizykę gry. No nie znam dobrze podstaw gry, ale no umówmy się, no kurde, prawdziwy facet nie czyta instrukcji, no dopiero jak coś spierniczy, to bierze się za instrukcję. Dobra, W, S, A, D, chodzimy. Moi drodzy, chcę, 15 nie kupowałem, bo jak zobaczyłem na 15, to stwierdziłem, że no to, co miałem w modach w 13, to tak naprawdę było w 15. Dobra, jak się wsiadało, kół się wsiadało. Zetor Proxima. F1, 2, 3. Dobra, i generalnie tu chyba... O, dobra, F1, tak jakby... Pamiętam co nieco pamiętam jeszcze. Zerknijmy na grafikę, czy rzeczywiście takie piękne. No, wiecie, ja nie będę do 15 porównywał, będę porównywał do 13. Dźwięki są fantastyczne. Ale pamiętam, tam też nie było źle. 15 nie kupiłem, no bo co tam, w 15 było tylko leśnictwo tak naprawdę. Wiecie co, wziąłem mapę, to jest Sosnówka, silos, dobra, mniejsza z tym. Wziąłem mapę Sosnówka, bo widzę, że tą amerykańską wszyscy biorą. To tak dla odmiany. Zobaczymy, co tutaj mają w tej Sosnówce. Zobaczmy. To jest takie moje pierwsze zetknięcie z tą grą. No szkoda, że nie mogę robić. Myślałem, że może będę mógł pognieść to zboże, jak tutaj się wbije ciągnikiem, ale nie. Ale ślady wychodzą. No to jest jakiś tam plus. Co prawda to w 13 już było na modach. Co do grafiki, no ja teraz mam dość mocnego kompa i na maksymalnych ustawieniach graficznych gram. Optymalizacja jest dość dobra, ale grafika dupy nie urywa też. Znaczy jest na pewno lepsza niż w poprzednich wersjach, natomiast nie wiem, w porównaniu do GTA, który mi w 60 klatkach na full nie chodzi, no to tutaj... Czekajcie, a mogę? Czekajcie, mogę tutaj wjechać? Jest tu jakieś miasto w ogóle?
Aha, jak się oddala? A, no, tak się oddalało. No, generalnie w ogóle przyjadę się po tej mapie, zobaczę. Jeżeli byście chcieli, żebym tutaj serię nagrywał, to piszcie w komentarzu albo lajkujcie. Like do góry. Buch. Kurczę, w World of Tanks się przyzwyczaiłem, że się drzewa kładą, jak się przez nie przejeżdża. Także kciuk do góry, jak chcecie, żebym nagrywał, kciuk w dół, jak nie chcecie, żebym nagrywał z tego serii. Zobaczymy. Ja myślę, że w tą grę sobie pogram, bo miałem ochotę, dość dużo maszyn tutaj doszło, no ogrom maszyn doszedł. Nowe słoneczniki, tak? Słoneczniki, rzodkiew jest do hodowli, no super, super. Idziemy sobie tak. Co on szybciej nie może? Co my tutaj mamy? Może to jest normalnie jak... Z jakiego państwa to jest tam mapa? Bo to normalnie, kurczę, takie lata 80. albo 90. Polska. Wszystko poniszczone. Jedną rzecz jeszcze chciałem wam powiedzieć, że odnośnie... O, to gdzieś jakaś Rosja, widzę tu cyrylica, albo może jakaś Ukraina. No to nawet nie wiedziałem, a co tu się dzieje z tym dymem? Patrzcie, co to za chmura? <laughs> Te efekty graficzne. A poczekajcie. Buch! Nic się nie stało. No. Dobrze. Trochę fizyka, tak jak widzę, się chyba zmieniła. Kurczę, wiecie co? Po tylu latach naprawdę nie pamiętam, jak to wszystko działało. Co do graficznych... O, ubrudził mi się troszkę już. Co do graficznych walorów, to też mi ciężko powiedzieć, bo ja gram teraz na monitorze, który ma 28 cali i Full HD na takim monitorze troszkę inaczej wygląda niż na 17, jak miałem w laptopie. I tam też na full opcjach grałem. Tu mamy jakieś, co to, rogatki. A może przejedziemy po przełaju, zobaczymy, jak to działa. Ciągnik się zachowuje całkiem fajnie. Czy można go wywrócić? O, co się stało? Jedziemy.
Niewidoczna ściana. Dobra. Cwaniaki. Okej. Czy to jest koniec mapy? Już nie. Tak? Cwaniaki. Okej. Dobra. Przegrałem. Poddaję się. Jedziemy w dół. Skoki. Dobra, działa. No. To jest, wiecie, tak trochę podejdę inaczej do tej gry niż wszyscy, którzy zaczynają. Mam pomysł. Czy tu mogę ciągnikiem zatrzymać pociąg? Jak w GTA nie można zatrzymać pociągu. Czy ja tutaj zatrzymam pociąg? Ale czy tu pociąg jeździ, to jest pytanie. Tutaj na razie żywej duszy nie ma. To chyba... Tak, to jest to miasto po wybuchu bomby atomowej w Rosji, kurczę. Bomby tego, elektrowni atomowej. To jest po prostu... Tu nic nie żyje, ale warzywa rosną bardzo duże. <laughs> Napromieniowane. Okej, moi drodzy, przejścia moje z tą grą są tak wkurzające, że masakra. Wczoraj kupiłem tą grę w Media Expercie, wersję pudełkową. Myślę, no kurde, wiecie co, zróbmy tak, postawimy sobie, zaparkujmy sobie tu, tabulatorem się przechodziło do innych maszyn, mamy tutaj jeszcze jakieś inne maszyny, takie, mamy kombajn. No i myślę sobie tak, pójdę zobaczę, o jest akurat fajnie, no to kupię sobie. Myślę, zastanawiałem się nad wersją na Steama, która kosztuje, nie wiem, 35 euro, no pomyłka dla mnie, jak tu 79 zł mogłem zapłacić. No ale był mały, mały, maluteńki problem, przecież nie mam CD-ROMu w moim nowoczesnym komputerze, nie? No ale no mam w szafie CD-ROM, taki pod USB podłączany. Powiem wam, że nie, to tym to daleko nie przejedziemy, to jest za wolno. Jak to... I nie mam takiego pick-upa. Co ja włączyłem? Latarkę chyba jakąś. No i myślę sobie, czekajcie, musimy pojechać do jakiegoś miasta, żeby zobaczyć w ogóle. Bardzo mnie ciekawi w ogóle, czy tu gdzieś jest jakieś miasto. No i myślę sobie, no mam przecież pod USB CD-ROM, znaczy nagrywarkę, która była może z 5 razy używana, czyli jest praktycznie nówka zapakowana w pudełku. Myślę, no to kurde, no to zapłacę te 79 zł w tym sklepie, nie będę 35 euro płacił za wersję Steamową. Co prawda gdzieś tam były jakieś elektroniczne, nie Steamowe wersje, ale też były droższe. No ale jak już mam, no to co się będę kopał z koniem? Kupiłem, nie? No i instaluję. I buch, błąd, nie można odczytać w połowie instalacji pliku takiego i takiego. Myślę, no kurde.
Ponów, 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 to samo. Czyściłem płytę, nową płytę wyczyściłem 15 razy, kurczę. Poszło. Kolejnego pliku nie mogło wyczytać. I wiecie co? I tak pomiń, powtórz, powtórz. Instalacja zabrała mi od godziny 9 wieczorem do 1 w nocy. Także o 1 w nocy miałem już zainstalowaną grę. I moi drodzy, ja się tak cieszyłem. Myślę, kurde, mam tu pudełko, mam tu mapę. Kurczę, jak fajnie. Jak im się opłacało sprzedać taniej niż, kurczę, taką grę, nie wiem, w wersji elektroniczną chyba 85 zł najtańsza <laughs> kosztowała. No, ale tam może bym się tak nie denerwował. W końcu myślałem, że już ściągnę jakieś ISO gdzieś z torrentów i ten mój klucz, który tutaj wykorzystam sobie, ale no jakoś to doszło. No i co? I się okazuje, że kurde, nie mogę grać bez włożonej płyty, więc muszę mieć podłączony ten CD-ROM na USB, który wyje niesamowicie. Tu mamy chyba CPN-ik jakiś. Tak, to wygląda mi na CPN. Ale masakra ta mapa jest, powiem wam. Znaczy, bo masakra, no taka... No taka rosyjska, nie? Taka rosyjska bida na tej wsi. Ja się nie dziwię, że tutaj nie grają, bo widziałem u niektórych tą amerykańską mapę, no to taka jak w tych farmingach była, nie? Jest miacho, okej. Mamy tu jakieś... To jest jakiś dworzec PKP. Ludziki chodzą. To duchy. Wiedziałem, że to po wybuchu elektrowni atomowej. To jest Matrix. Spójrzcie na to. Pach. Come on. No ale dobra, na grę, która kosztuje 80 zł, załóżmy, to może się będę dobrze bawił. <laughs> Nie, no chodzi tutaj generalnie o tę symulację farmy, także nie ma co się zastanawiać. To chyba w 13 też tam tych ludzi nie można było przejechać, ani samochodów. Z tego co pamiętam. Naprawdę już dużo nie pamiętam, ale jedną rzecz, którą będę chciał tutaj zrobić, moi drodzy, to na pewno, o ile nie wiem, możecie mi napisać w komentarzu, czy są jakieś specjalne programy do robienia takich map, bo myślę, że ja bym sobie tutaj całkiem fajną mapę mógł zbudować. Oczywiście musiałbym troszkę pograć, żeby zobaczyć, co gdzie na przykład się bardziej przydaje. To chyba jest biogazownia. Gdzie tutaj silosy.
No graficznie, no całkiem, całkiem może być. Samochody typowo rosyjskie. Wiecie co, mam ciągnik, który... Co to jest za ciągnik? Zetor 130 HD wersja, czyli model w wersji HD kontra, nie wiem co to jest, jakiś maluszek rosyjski. Buch! No dobra. Mam celownik, ale może na modach to jakiś Panzerfaust się tutaj znajdzie. <laughs> Na razie nie ma. Okej, moi drodzy, no. Co tutaj możemy jeszcze zrobić głupiego? Tak się zastanawiam. Myślę, że możemy jeszcze w trudnym terenie przetestować ciągnik. Ja pamiętam, kiedyś do mnie, jak miałem tam trzynastkę, przyszedł do mnie kolega, który w ogóle się grami nie interesuje. Troszkę starszy ode mnie jeszcze i ja mu pokazywałem w ogóle, jak to wygląda. Dobra, skoki. Wow. No. I tak mu pokazywałem te maszyny, jak wyglądają, fajnie. Zresztą bardzo mi się podoba do dzisiaj szczegółowość tych wszystkich maszyn. A w tej wersji, znaczy w 17 ilość maszyn, to jest super sprawa. Mi się to bardzo podoba. I to, jak one tutaj działają. No i pokazuję mu, nie? Jak tam ciągnik działa. Zobaczymy, czy przez wodę przejdziemy. No i on mówi, dawaj, dawaj na rynek, tym kombajnem, dawaj na rynek. <laughs> No i żeśmy wyjechali na rynek, świetna zabawa. Kombajnem po rynku pojeździć. No, ale wiecie. Dobra. No, kurczę. Patrzcie. Trudne warunki. Dobra, spróbujmy teraz tam przejechać. Zjedźmy sobie tu, ale ten dym, no to troszkę taki przegięty jest. Chyba był lepszy w 13 moim zdaniem już. Znaczy to nie jest dym, to jest takie, wiecie, zniekształcenie powietrza poprzez gorąco, które wychodzi z tej rury wydechowej. Nie wiem, ile wy tu będziecie widzieli po tym, jak zmasakruję ten materiał. O! Skakuj tu. Halo, panie. Mój ciągnik nowy, jeszcze nie spłaciłem go, kurde. Dobra, zrobimy. A można nurkować? Ale coś tam rośnie. Patrzcie, ja nie mogę się utopić, a ciągnik może. No dobra, moi drodzy, ja sobie tą mapkę jeszcze tutaj pozwiedzam. Zobaczę, czy To znaczy, czy tutaj można, nadaje się to do grania, czy rzeczywiście jednak tą amerykańską wziąć. O, jakie fajne krzaczki. No, ja się z wami żegnam. Muszę iść teraz po sąsiada, żeby wyłowić mojego Zetora. <laughs> Piszcie, czy na tej mapie ewentualnie grać, czy na innej i... Aha, i napiszcie mi, czy są programy nie wiem, do robienia tej mapy, bo wiem, że tam można zrobić. Także z mojej strony tyle. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!